I pierwsza bramka dla Obry zdobywają grający z numerem siódmym Michał Jaszczyk. cztery minuty trzydzieści sekund do końca pierwszej części spotkania. jeden do zera prowadzi zespół Obry i druga bramka dla zespołu ze Zbąszynia. dwa do zera. Bramkę
Spokojnie! Spokojnie, rozstaw się!
i bramka kontaktowa Tomasza Śliwy. jeden do dwóch. I wyrównująca bramka dla zespołu Płomienia. I trzecia bramka dla Obry. trzy do dwóch. Michał Just.
Przejdź, Michał! Przejdź, przejdź do cztery, przejdź, przejdź! Piwa, piwa, piwa! Jedź, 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 nie bój się!
I wyrównująca bramka dla zespołu Płomienia zdobywają. I cztery do trzech dla Obry. Bramkę czwartą zdobywa Krzysztof. Następne spotkanie to mecz pomiędzy Wichrem Strzyżewo i Błędnem Nądnia. I wyrównująca bramka Daniela Kulusa cztery do trzy minuty i trzydzieści pięć sekund do końca. Krzysztof Woźniak i kolejne prowadzenie Obry pięć do czterech. Zespołu Płomienia ponownie pojedynek Daniel Kulus, Artur Bok i bramka dla zespołu Płomienia pięć do pięciu. Przypomnę, kolejne spotkanie rozegrają zespoły Błędno Nądnia i Wicher Strzyżewo. I bramka kolejna dla